Cześć, tu ja, xmcdrogba. To jest odcinek na Skyblocka. Ja gram polskimi na, na Skyblocku, to jest multiplayer. Wszystko jest dobrze. Mamy tu... Tak, tu się wchodzimy. O, so, tak, jest skrzynka od niego. Widzę żelazo, bo byłem na, na warp. Nie na spliffie, no byłem na spliffie. Tu, to będzie jakby farma. No to sobie idzie do farmy. Sorry, że się nie przygotowałem, ale taki szybki odcinek. Mm, tu jest dirt, dirty trochę. O, jest, dobra. Tu wchodzimy, tu mam dirty jeszcze. Kurde, mus, muszę znowu iść tam. Tu wiaderko musimy zrobić. Tu jest dwadzieścia slotów, to taki skyblock. Tu jest tylko skyblock, kupowanie rzeczy. I tam jest za niby... Je, jak sobie niby sprzedaż, czy, czy niby będzie dużo niby na serwerze, to masz pi- pieniądze i to jest fajne.